Koleusy to bardzo piękne rośliny, z którymi ja się bardzo, ale to bardzo polubiłam, ponieważ są w przepięknych kolorach. Wprawdzie są to rośliny w ogrodzie traktowane jako rośliny jednoroczne, ponieważ przemarzają, nie przetrwałyby, ale można je z powodzeniem przezimować w domu, w donicach. I ja tutaj mam właśnie przepiękne różne kolory koleusów. Mam stare odmiany, które wcześniej sobie kupiłam i miałam, ale mam też odmiany, które wyhodowałam sobie z nasion. To uda mi się tak pokazać. To jest przepiękny, ciemno-bordowy kolor. Śliczne liście, one się tak poodwracały do słońca. Bardzo to jest roślina, która kocha słońce, lubi miejsca słoneczne. I w takich właśnie powinna być w ogrodzie posadzona. O, proszę teraz zobaczyć, jak to pięknie wygląda. Tutaj są jeszcze inne, one nie są za duże. Dlaczego? Dlatego, że rosły w ogrodzie i ja je przeniosłam do domu, mocno je przycięłam. One teraz zaczęły odrastać i wcale się wiosną nie martwię, ponieważ pod koniec maja, gdy zrobi się już ciepło, ja będę ścinała im pędy wierzchołkowe, włożę do słoika z wodą i dosłownie dwa trzy dni już będą miały korzenie. Tutaj są takie zielone z żółtym, bardzo piękne. Mówi się, że nie powinno się dopuścić, o, tutaj liść się urwał do kwitnienia, ale ja widziałam wśród wielu osób właśnie też kwitnące koleusy i też wyglądały ładnie, ale jednak myślę, że bez kwiatów są zdecydowanie piękniejsze. Proszę tutaj spojrzeć, jak prześlicznie są tutaj przebarwione w takich kolorach bordowych, czerwonych, a są jeszcze, jeszcze piękniejsze. Widziałam w internecie, o, ten jest prześliczny, taki z różowym, buraczkowym tutaj kolorem. Tutaj są maleńkie, które mm, ukorzeniałam, ale też bardzo e, ładne i też bardzo pięknie, szybko rosną. Tutaj z kolei jest znowu taki nakrapiany, ma liście y, żółte nabiegłe i nakrapiane czerwonym, też bardzo ciekawa. To jest ta odmiana z nasion, bo miałam nasiona różne. Tutaj też jest bardzo piękny bordowy, a tutaj taki żółto-zielony. Jak spotkam jakieś jeszcze inne ciekawe kolory w sklepie, to też sobie kupię, wysieję, ponieważ przygotowałam dla nich, kupiłam bardzo piękne donice i w tych donicach mam nadzieję, że zobaczę się z nimi od wiosny aż do jesieni. Bardzo piękne rośliny.
Koleusów mam bardzo dużo, niemal na każdym parapecie są i są przeróżne odmiany. No, ciężko naprawdę mi jest pokazać, bo wszystkie się przechylają właśnie do słońca, do miejsca słonecznego i pięknie rosną. No to też są bardzo piękne, czerwone z takim żółtym czy jasnozielonym kolorem. Tutaj mam kolejny parapet z koleusami. Tutaj są takie czerwone. A tutaj już są o takich większych, większych liściach i też mają takie bordowe kropki i żółte, żółte na środku, może takie troszeczkę podobne jak tamte, ale więcej jest, więcej jest czerwonych. O, tutaj teraz ładnie widać, więcej jest czerwonych kropek. I tutaj mam też chyba takie same jak tam, takie czerwonawe. Spróbuję to jakoś pokazać, nie jest tutaj łatwo, pomimo że świeci się światło, ja tutaj też rozjaśniłam, a tak to wygląda, a ten, ten jest żółty. To jest taki żółty, który miałam posadzony przy, przy rozchodnikach i z rozchodnikami wyglądały bardzo pięknie. Żółte liście, rozchodniki różowe, no prześliczna kompozycja. I w tym roku również te żółte powędrują właśnie do rozchodników. I mam taki parapet zieloności, one sobie spoglądają na piękne widoki z góry.